Dzień dobry, witajcie w poniedziałkowy poranek. Mam nadzieję, że po długim weekendzie pełni sił wracacie do normalnego trybu życia, wracacie do normalnego tygodnia i jednocześnie do naszego rytuału, naszej wspólnej gimnastyki. Nie wiem, jak mnie widzicie, ale coś mi się tu ciemniej nagle zrobiło. Ja też już nie mogę się doczekać, żebyśmy znowu się spotkali i żebyśmy mogli razem poćwiczyć. I dlatego jestem gotowa i czekam na sygnał, czy Wy już w gotowości i czy możemy zaczynać. 5 rytuałów tybetańskich. Naszą wspólną gimnastykę, w której wykonujemy 5 prostych ćwiczeń uruchamiających nasze ciała, uruchamiających energię w naszym ciele, które dają nam nie tylko elastyczność i sprawność na długie lata, ale które powodują przede wszystkim, że przepływ energii przez nasze ciało przebiega w niezakłócony sposób i dzięki temu możemy jak najdłużej żyć w zdrowiu i cieszyć się naszą sprawnością przez długie, długie, długie lata. A co jest ważne w tej gimnastyce? Skupiamy się tutaj na sobie, na tym, co jest tu i teraz. Nie pozwalamy myślom błądzić gdzieś daleko, uciekać gdzieś w przestrzeń. I skupiając się na sobie i na oddechu, staramy się wykonać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości. Staramy się, żeby nasze skupienie, żeby nasz umysł w pełni wszedł w nasze ciało, po to, żebyśmy mogli wykonać te ćwiczenia i swego rodzaju medytację, żebyśmy mogli w pełni przeżyć te krótkie kilkanaście minut na to, żeby poświęcić się tylko i wyłącznie sobie i naszemu ciału. Zapraszam Was do tego, żebyście zwrócili szczególną uwagę na to, że jeżeli dopiero rozpoczynacie tę gimnastykę, to dajcie sobie pełne przyzwolenie na to, żeby powoli wchodzić w każde ćwiczenie. One nie są trudne, ale jeżeli nie ćwiczyliście wcześniej, to może się okazać, że nie do końca wykonujecie je tak jak ja i dlatego ze spokojem wykonujcie je na tyle, na ile możecie, a na pewno z czasem uzyskacie pełną sprawność i w pełnym zakresie będziecie mogli je wykonywać. I dlatego też instrukcja przewiduje, żeby rozpocząć od 3 powtórzeń, przygotować ciało i co tydzień zwiększać o 2, dochodząc przez kilka tygodni do pełnej liczby 21. W trakcie gimnastyki popijamy wodę, przygotujcie sobie koniecznie kubek z ciepłą wodą od rana, a zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy dzisiaj myśl: w oddechu łączę ciało, ducha i umysł. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł i z tą myślą rozpoczynamy. Zapraszam.
Stań wygodnie. Rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu. Zwróć uwagę na to, żeby stopy względem siebie były ustawione równolegle. Odblokuj kolana. Połóż sobie dłonie na brzuchu i wciągając powietrze nosem, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze jak najgłębiej, tu gdzie znajdują się dłonie. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychaj, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci i dopiero wtedy obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i rozpoczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie już ustanie, to przejdź powoli na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte mocno do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę i na wdech unieś głowę i pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3, Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Popij wodę. Weź głęboki wdech. Wydech. I uklęknij do trzeciego rytuału, rozstawiając nogi na szerokość bioder. Oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj sobie dłonie o pośladki i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę, wepchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Przytrzymaj biodra, żeby nie uciekały do przodu. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech.
12, wydech, 13, wydech, 14, wydech, 15, wydech, 16, wydech, 17, wydech, 18. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł. 19, wydech, 20, wydech, 21 i wydech. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark, pooddychaj, poruszaj ramionami, popij wodę i usiądź do czwartego rytuału, rozstawiając nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę i wypchnij mocno biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19.
Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Pooddychaj. Zapleć palce, pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę. I połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Możesz oprzeć ręce na łokciach, jeżeli chcesz zaoszczędzić nadgarstki, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało do góry. Na wdech wypnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech.
Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach. Rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu. Oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. Połóż się na boku do ćwiczenia dodatkowego. Noga, na której leżysz, jest wyprostowana. Palce mocno zadarte do góry, ręka oparta na łokciu, luźno ramię. Drugą nogę przekładamy do przodu, przyciskając ją dłonią do uda i pracuje noga wyprostowana. Unosimy ją w górę i opuszczamy. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I zmiana nóg. Wyprostowana noga ma zadartą stopę. Opieramy się na łokciu, przyciskamy drugą stopę do uda i zaczynamy. Wdech i wydech. I rozluźnij. Podnieś się, popij wodę i połóż na brzuchu do deski.
Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 60 sekund. Wytrzymaj w pozycji deski tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę. Zaciśnij mocno pośladki. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Uśmiechaj się i oddychaj. 5, 4, 3, 2, 1. I rozluźnij. Połóż się teraz wygodnie. Oprzyj głowę na dłoniach. Zamknij oczy, skup się na oddechu i pozwól, żeby Twoje ciało się zrelaksowało, żeby rozpłynęło się na macie. Razem z oddechem świadomie puszczaj napięcie z poszczególnych partii mięśni. Zacznij od stóp, następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, rozluźnij brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie twarzy, czoło. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom.
Cały czas oddychaj. Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyślij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I jeszcze przez chwilę poćwiczymy mięśnie oczu. Znajdź sobie wygodną pozycję, taką, żeby plecy były wyprostowane, łopatki, ramiona ściągnięte w dół. Głowa lekko uniesiona do góry, blokujemy głowę, bo będą tylko pracowały oczy. Najmocniej jak tylko możesz, poczuj pracę mięśni, jak się naciągają. Zaczynamy od ruchów poziomych. W prawo. Staramy się spojrzeć na swoje ucho i lewo. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo i lewo. Pomrugaj oczami, weź głęboki wdech, wydech i spoglądamy teraz w pion. Góra i dół. Góra, dół, góra, dół, góra, Dół, góra i dół. Zamknij na chwilę oczy. Wdech, wydech. Otwórz i pracujemy po skosach. Prawo góra, lewo dół. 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 Pomrugaj, pooddychaj. I druga strona, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół. Zamykamy oczy, oddychamy. I teraz ostatnie ćwiczenie, ruchy okrężne. Zaczynamy w prawą stronę. 1, jak najszerzej. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Mrugamy. I w drugą stronę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Zamknij oczy, przyłóż dłonie, weź głęboki wdech, wydech. Otwórz oczy, popij wodę. I gimnastyka zaliczona. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenia. Dziękuję Wam za komentarze, łapki w górę, serduszka. Jeżeli macie ochotę otrzymywać powiadomienia o tym, że codziennie rozpoczyna się gimnastyka, to koniecznie naciśnijcie dzwoneczek, no i oczywiście subskrypcję. Życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia jutro.